Co zrobić, aby w końcu przestać chrapać? Obudzić się? To taki żarcik. 5 sekretów. Ode mnie, co od ciebie? Daj znać w komentarzu, obserwuj profil i chodź. Zmieniaj pozycję snu. Jak kiedy najczęściej chrapiemy? Śpiąc na plecach. Grawitacja sprawia, że twój język opada do tyłu, no i przez to chrapiemy. Znalazłem badania robione na Harvardzie, że spanie na boku może zmniejszyć chrapanie nawet o 65%. Chrapanie może być wynikiem zatkanego nosa? Jeżeli tak, to kup po taniości sól fizjologiczną z apteki. Powiem Ci, że znalazłem nawet na ten temat badania, które mówią, że systematyczne czyszczenie swojego nosa solą fizjologiczną zmniejsza ryzyko chrapania nawet o 40%. Powiem Ci sekret rodzinny. Pij napar pokrzywy przed snem. Pokrzywa działa jak przeciwzapalnie i zmniejsza opuchliznę w drogach oddechowych. Pij taki napar godzinę przed snem, a twoja druga połówka znowu cię pokocha. O alkoholu nie będę mówił, ale nie warto go pić przed snem. Już po taniości z apteki spray antychrapaniowy, który nawilża twoje gardło. Kiedy przynosi najlepsze efekty? Kiedy codziennie stosujesz. Zapraszam na bloga naturatata.pl, gdzie artykuł jest w całości i ma więcej ciekawostek.